Stanisław Srokowski, Tłuste Koty, czyli Parlament Zwierząt. Spiskowanie Krzywego Ryja i Załganego Gniota. Odcinek 44. Wiele dni później dwaj przywódcy, Krzywy Ryj i Załgany Gniot, spotkali się w tajemnicy z dala od hałasu na szczycie niewielkiej skałki, czyli tam, gdzie rzadko kto zagląda. Wokół czaił się gęsty las, a przez gęste konary prześwitywały wody niedalekiego jeziora. No i co? Zagadnął Krzywy Ryj. Źle to wygląda, rzucił ponuro. Bardzo źle. Co masz na myśli? Spytał załgany Gniot. To co wszyscy. Las aż szumi od niedawnych wydarzeń. Mówisz o tej artystycznej maskaradzie? Pogardliwie zapytał załgany Gniot. Krzywy Ryj wywalił na niego gały. No co się tak gapisz? Spytał przywódca lisów. Ty naprawdę tak? Z udręką w głosie rzucił Krzywy Ryj. Jak? No, lekceważąco, z dystansem, a przecież... Co przecież? Przerwał mu załgany Gniot. Przecież to zupełnie nowa sytuacja. Jaka nowa? Co się takiego stało? Nie było cię tam. Jakbyś był, włosy stanęłyby ci dęba. I tak mi stają, a najbardziej stają zimnemu smokowi, zażartował załgany Gniot. Bądź poważny, sprawa wygląda dramatycznie, nadymał się Krzywy Ryj. Nie przesadzaj, odparł z charakterystycznym, ironicznym uśmieszkiem załgany Gniot. Ty naprawdę nie zdajesz sobie sprawy z tego, co się dzieje, a dzieje się źle? Bardzo źle, tragicznie, coraz bardziej emocjonalnie mówił Krzywy Ryj. Ledwie zdobyliśmy władzę, a tu takie kłody pod nogami. Jakie kłody? Co ty opowiadasz? Histeryzujesz jak moja piękna żona. Też wpada w popłoch.
A ty nie przejmujesz się? Nie, nie przejmuję się. Ależ co ależ? Ależ to rewolucja, przewrót. Jaki przewrót? Czy wyście poszaleli? Moja plecie bzdury o przewrocie? Teraz ty? A to nie przewrót? Pewnie, że nie. To zwykła dziecinada. Krzywy ryj myślał, że się przesłyszał. Dziecinada? Zawołał. Ty to nazywasz dziecinadą? Ledwie zdobyliśmy władzę, a tu już nam brużdżą. I to jak brużdżą? Nigdy bym się nie spodziewał takiego obrotu sprawy. To wszystko to wina tego przeklętego rudego wilka, to ostry pazur tak namieszał. Nie ty? Nagle krzywy ryj usłyszał coś, co go niemal z nóg nie zwaliło. Wielki koalicjant, partner, prawie przyjaciel strzela taką bronią. Patrzył na załganego gniota przerażony, dotknięty, wstrząśnięty. Jak możesz? Wydukał. Żartuję. Załgany gniot ryknął doniosłym głosem. Krzywy ryj myślał, że śni. Ty sobie z tragicznej sytuacji żarty robisz? Kpiny urządzasz? Wczoraj w takie tony uderzyła moja piękna lisica. Przybrał tajemniczą minę i strzelił, a prawdę mówiąc... Załgany gniot znowu się zaśmiał. Prawdę mówiąc, powtórzył, toś ty zawinił. Nie żartuj, odparł ze wstrętem krzywy ryj. Nie pora na takie żarty. To nie ty wywaliłeś rudego wilka z Sejmu? Daj spokój i bądź poważny. Jestem poważny. Gdybyś go nie wywalił, nie mielibyśmy dzisiaj zalewu czerwonych gaśnic. Kpisz sobie ze mnie, a to naprawdę poważna sprawa. Przecież uzgodniliśmy wspólne stanowisko. Trzeba było go wywalić na zbity pysk, bo zasłużył sobie na to. Powiem więcej. Trzeba było go pozbawić immunitetu i mielibyśmy święty spokój.
Mielibyśmy albo nie mielibyśmy. No dobrze, tego już nie odwrócimy, stało się. I co dalej? Masz jakieś plany? Wiesz, kto za tym stoi? Plany mam. A stoi za tym zimny smok i jego partia jeży. To oni musieli podburzyć leśny lud. Ale przecież... Co przecież? Musimy znaleźć sprawcę, winowajcę, nie? A ja ci go podrzucam, podaję na widelcu, bo jest blisko nas. I musimy go obciążyć za podburzanie do niepokojów, rozumiesz? Może jednak nie żadne jednak. Jeszcze się wahasz? Ty, co z zimną krwią tępisz opozycję i gnoisz każdego, kto ci się nie podoba. To prawda, robisz to ze świętą miną niewiniątka, ale przecież wiesz, że ja cię przejrzałem i lepiej ze mną nie zadzieraj. Jeszcze tylko zabrakło nam konfliktu w naszym własnym obozie. Jęknął krzywy ryj. Daj spokój. Jakiego konfliktu? Machnął łapą załgany gniot. Znaleźliśmy winnego, wspólnego wroga. Wiemy, kto podburza spokojny leśny lud do niepokojów. A teraz musimy znaleźć na to lekarstwo. Ale jakie? Masz konkretne propozycje? Właśnie chciałem pogadać o nich z tobą na osobności, zanim nadasz im oficjalny bieg. Chodzi o to, by... No, no, niecierpliwił się krzywy ryj. By co? By przeciągnąć ich na swoją stronę. Kogo? Jak to kogo? No tych gryzipiórków, pacykarzy, nierobów. Ale jak przecież? Co przecież? Przecież to już duże grupy, wielkie chóry ptaków już są po ich stronie, a ponadto... Co ponadto? Ponadto te masy miłośników, wielbicieli, wręcz wyznawców z czerwonymi gaśnicami na szyjach. No to co?
Mamy tylko taki wybór. Urwał.